I to jest normalne, no każdy chce przetrwać, grać jak najdłużej, wiadomo, nie? Ale no najbardziej rozwaliła mnie ta nowa tuba. No ona wygląda jak snajperka. To jest tuba z celownikiem snajperskim. No coś nie, <laughs> niesamowitego, bo już w pierwszej misji kampanii już mamy... Yy, możemy tym strzelać. A w ogóle jeżeli chodzi o samą kampanię, to wiesz jaki tam jest bajer? Wcześniej mogłeś na przykład siedzieć w miejscu i poczekać, aż zabijesz wszystkich, nie? Teraz masz tak, że jak siedzisz w miejscu, to przeciwnik naprzeciwko ciebie się będzie respił bez końca.
A swoją drogą słyszałeś o tym, wiesz czym jest PETA, ta organizacja chroniąca prawa zwierząt?
Mm. No, no,
Słyszałeś, że PETA jest zbulwersowana tym, że na początku kampanii w Battlefieldzie zabijasz szczura?
no. O Boże.
<laughs> Niech jeszcze pozew wyrzucą przeciw Dice'owi, to, to, to będzie tak śmieszne, że nie wiem.
No, dokładnie.
No PETA jest po prostu żałosna.
A co, a nie rzucają się, że do M W...
Jako terroryści.
A że do M W dwa, czy tam w innych zabijasz psy, to się nie będą rzucać?
No, no właśnie, może i się rzucali, nie wiadomo, ale ty, tym bardziej, że ten szczur cię atakuje i jak nic nie zrobisz, to cię zabije, nie?
Zresztą...
Także ja nie wiem, o co się tu rzucać. To nie jest tak, że nie wiem, szczur sobie przechodzi, a ty go depczesz dla zabawy.
No tak, wysoki so...
To nie jest, to nie jest Fable, gdzie dla zabawy kopałeś kurczaki.
No, no, no. Wysoki sądzie to była obrona konieczna.
No taka, ta, tacy już są ekoterroryści, nic nie poradzimy.
Piesek! No popatrz, ja teraz zabijam pieski non stop.
Uff. Wegetarianie.
Jutro przyjadą do mnie i powiedzą, że muszę zrobić teraz jakiś filmik o zwierzątkach. To ja wtedy pójdę do Grzesia. On zrobi filmik o pieskach. Wow. Leżeć.
Ale nie no, M W trzy, no kurde. Przejechałem się na tym. Pozjeżdżaliśmy M W trzy, ale ponoć Battlefield się też nawet lepiej sprzedał.
No mam nadzieję, bo należy się DICE'owi.
Hmm? Czekaj, kurde.
Podobnie o Skyrim się nie ma martwić, nie trzeba martwić, bo skoro już sprzedali te ileś milionów kopii, to hu hu.
No, mają hajs.
To też śmieszne jest to, że właśnie Modern Warfare trójka kosztował ile w Ameryce? dziewięćdziesiąt dolców?
Hm. Co ty? O, fuck! Kolosik. I co? I nie trafiłem w kolosa, tylko helikopter. No, konkret. Kojarzysz kolosa? Taki napakowany y, kolosa z Modern Warfare kojarzysz?
Co, co?
Taki napakowany ziomek w zbroi.
Nie, chyba nie.
Pieprzony Terminator.
A w którym? Ja tylko grałem w dwójkę wtedy z wami.
No M W dwa też był kolos. No nie mogłeś nim grać, ale to jest taki gościu po prostu.
Byłem do dupy.
To jest taki gościu w cholerę opancerzony. W niego możesz pruć, a pruć. On zaraz zacznie biegać. O, już biegnie za mną. Gdzie on jest? Miałem nadzieję, że sprzątnę go, kurde, Predatorem, a tu nie wyszło.
O, już tutaj właśnie z news dokładnie mogę powiedzieć, że Skyrim, tutaj jest po angielsku ships seven million copies ship, to znaczy chyba, że, a nie wiem, dobra, powiedzmy, że siedem milionów kopii jest w, w obrocie i spodziewany przychód to jest pięćset milionów dolców. Spójrzcie jak, jak... Zresztą w sumie to nie jest dziwne dla Bethesdy, bo oni zawsze takie sumki kupili za, za te kilka milionów prawa do Fallouta, a kilkaset milionów z tego, czy tam kilkadziesiąt zyskali.
O kuźwa.
Też właśnie zastanawiam się, o co chodzi ludziom. Wszędzie też różne newsy czytam i właśnie niektórzy strasznie narzekają. Widziałem, jak na niektórych stronach ktoś dał ocenę na przykład trzy Skyrim.
Mhm.
Um, choćby za ten interfejs. Co mnie tak zdziwiło.
No, no wiesz.
No, wiesz, konsolowcy mają przejebane, bo oni sobie tego nie, nie, nie zmodują. My pecetowcy mamy tutaj szczęście i, i w ogóle zarąbiście, bo na pewno wyjdzie mod, który ulepsza interfejs i po problemie.
No tak, a w ogóle.
Interfejs w Morrowindzie, mimo że w Morrowindzie nie był jakoś wielce czytelny, ale jak dla mnie był bardziej poprawny dla R P G. No Skyrim jest jakie jest. No jeśli chodzi o sam gameplay, to bite dziesięć jak dla mnie.
O!
Jakbym miał ogólnie dawać skora, to dziewięć i pół, bo ten interfejs mi jakoś nie przeszkadza.
Jeb, mi na ryj wyskoczyli.
Sorry, jeśli słyszycie to skrzypiące krzesło.
<laughs> Który tu?
Badania mówią, że gracze mają inne mózgi. Zaraz się dowiemy, czy, lep-, czy, czy źle, czy dobrze. Tu tak sobie podczas, tak, podczas gry Adiego ja sobie czytam różne newsy powiązane z grami. Bardziej z pecetem, bo konsolowcem nie jestem. Aha, czyli szare komórki yy, skupiają się bardziej gdzieś tam w centrum mózgu niż gdzieś tam indziej. Może chodzi o to, że mózg pracuje lep-, bardziej wydajniej w innych, w innych obszarach niż, niż w in-, niektórych. No jak widać, ewolucja pójdzie naprzód, to w, w, nowa rasa wyjdzie graczy.
Ta.
Za miliony lat to zobaczymy. To będzie rasa, która nie będzie musiała spać. To pecetowcy
O kuźwa.
będą mogli grać w WoWa dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Ta impreza mnie powoli przerasta.
Uff. Jeszcze jakieś em, spekulacje są na temat tego, że Niko Bellic z G T A cztery ma wrócić w G T A pięć, ale to jest zupełnie niepewne. Niepewny news, także to tylko tak jak krowi level w Diablo jeden.
<laughs>
No i proszę bardzo, Assassin's Creed Revelations ledwo wyszedł, albo dopiero wychodzi, nie wiem, bo nie jestem mocno.
Wycho-, wychodzi, wychodzi.
No wychodzi. A już mówi się, że w grudniu ma wyjść D L C od razu, także jak widać, oni już mają gotowe te D L C, zamiast tworzyć nowy content zupełnie.
No. A ten, gracze ponoć, y, konsol są po-, pokrzywdzeni, jeżeli chodzi o M W trzy, ponieważ, y, ten, y, Call of Duty Elite, sorry, będzie na P C ta będzie darmowy, a na konsolę jest płatny. Co oni mają za zajebiste kamizelki, że ja w niego muszę strzelić chyba z, z trzy razy z shotguna, czy tam dwa razy nożem. Ja pamiętam dobrego, starego Koda dwójeczkę, gdzie,
O, to wtedy jeszcze grałem w Koda. Jak byłem...
gdzie nie miałeś jakiejś pieprzonej regeneracji, że się schowałeś i już miałeś całe życie.
A nie, w dwójce już, w dwójce była regeneracja.
By, była?
Tak, tak, tak.
No to chodź.
W jedynce nie było i
Sorry.
powiem szczerze, że najbardziej mnie to... Nie jestem jakimś antyfanem tej regeneracji. Całkiem nie najgorszy element, jeśli się go dobrze zbalansuje, ale yy, naprawdę wkurzyło mnie to, jak w Duke Nukem Forever to zostało wprowadzone, o ile się nie mylę. Bo nie grałem, ale słyszałem, że ktoś... Bo grałem w y, te stare... starego Duke'a
O!
trzy D i to jest głupie, jak taka gra, która się kojarzy głównie z old schoolem F P S-ów, nagle staje się takim typowym modern F P S-em, który jest nudny, liniowy i...
Mm. Z cienkim żartem.
No. Nie no, ten żart taki był zawsze w Duke'u, to, to, to nie jest nic nowego.
No to to. O, fala trzynasta. Najdalej chyba doszedłem do dwudziestej piątej fali, kurde. No ale tak, tak to jest, no nie jest to zajebiste, kurna. Uciekać przed ziomami, którzy, nie wiem, gonią cię, bo może wykupiłeś im ostatnią część M W trzy w MediaMarkt. I teraz gonią za to jak popieprzeni przez całą mapę.
A może zbezcześciłeś Koran?
Tak.
Albo wszedłeś do meczetu bez pozwolenia. Czy coś takiego.
Oj, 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 co jest, co jest? Pieski.
Cześć.
Widzisz, jak Skyrim się sprzedało, a się zastanawiam, czy chociaż... Czy Wiedźmin dwa w jakiej liczbie się sprzedał? Przez cały ten czas, od premiery do teraz. Czy to było w kilkuset tysiącach liczone, czy milion coś tam?
Hm.
No, Witcher dwa naprawdę zarąbiste recenzje zebrał i taki typ, to jest taki typowy, tradycyjny R P G.
Ciekawe, ciekawe.
No, tego mogliśmy się spodziewać po naszych rod-, rodowitych programerach. A jeszcze to, że w patchach to... No, właśnie to jest najśmieszniejsze, nie? Że mm, C D Projekt Red pokazuje, jak powinno być. Ty słyszałeś, co patch dwa zero do Wiedźmina daje?
Nie, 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 jakoś nie, nie interesowałem się Wiedźminem.
Nowe tryby gry, nowy tryb gry zupełnie, który jest mm, chyba najtrudniejszy albo coś takiego.
Aha, ten tak jakby dodatkowy level, y, poziom trudności? Os- ostatni?
No, tak, tak. I nowy, nowy, nowy w ogóle tryb dla jakaś tam, jakiś tam też survival taki? Taka arena jakby.
Mm.
No a jeśli chodzi o ten nowy tryb gry, to on dodaje nowe takie elementy. Gra jest taka mroczniejsza i cały set, z, taka ciemna zbroja i, i ciemny set broni, także to widać, że da się, da się normalnie do patcha za darmo wrzucić content nowy do gry. Nie jest to coś wielkiego, ale jest to za darmo, jest to patch.
Mm. O ja pierd... Tak, na mnie go zrzućcie jeszcze.
A dla przykładu mamy Fable trzy, który na przykład miał płatną farbę do zbroi czarną, jako D L C.
No, no to już bez przesady, nie?
No do, dokładnie, dokładnie. <laughs> To jest po prostu śmieszne, że jako D L C tam, no nie za jakieś kolosalne ceny, ale jest to, nie wiem, jeden dolar.
To tak jakbyś w Assassin's Creed dał yy, różne te stroje, kolory po prostu za, za hajs.
No dokładnie, no. To jest absurdalne, to schodzi na psy takie coś.
Ło!
Jeżeli D L C... Kiedyś, kiedyś to było coś takiego jak expansion to się nazywało. No, na przykład Diablo dwa miało. Piąty akt. Całkiem, całkiem nowa rzecz, dodatek do gry, dodatek po prostu.
Mm.
Dzisiaj jest jakaś moda na jakieś D L C, które czasami kosztują kilka dolarów, a dodają dosłownie gówno.
No tak. No ale wiesz, D L C masz ten dodatek do gry, nie? Masz tą pełniejszą grę.
Jedy-, jedyne D L C, z których byłem zadowolony dotąd, to były do, do Fallouta New Vegas. Nie były jakieś tam super, ale no, dodawały po prostu nową mapkę z questami, z itemami, z wszystkim.
Mm.
To było, nie wiem, może z kilka godzin gry jakoś, nie, nie jakoś tak za bardzo dużo, ale i tak byłem zadowolony.
O, proszę, tutaj mamy ciekawego newsa. World of Warcraft y, traci osiemset tysięcy subskrybentów w ciągu trzech miesięcy. No, zastanawiam się na rzecz którego M M O.
Możliwe, że mm, albo D C Universe, bo stało się to darmowe.
To znaczy, i teraz wyszła cała fala tych y, darmowych M M O, to jest Lord of the Rings <clears throat> Online, Age of Conan i, i właśnie D C Universe, w który graliśmy z Adim i nam się dosyć spodobał, muszę przyznać, że fajne.
Mm. Mm. Ta.
Może zrobimy jakiś gameplay czy coś z jakiejś misji.
Jak ogarną lagi.
No ale mówiłem ci, wpisałem ci tam później, dzień później, że ogarnęli to.
No, tylko trzeba trafić, żeby tak było w miarę mało graczy, bo jak jest misja, to wszyscy się tak pchają na to.
Ale to właśnie idziesz na instancję to mnie, że ta misja, że w Sparty tylko idziesz.
No, to, to też.
Byśmy sobie w dwójkę coś tam spróbowali zrobić.
Kuźwa.
No, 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 kto-, ktoś tu pisze, że jest ten boom taki tych free-to-play games, nie?
Mm.
Pełno, pełno tych M M O, które były dotąd płatne. Z... Wyobraź sobie, co by się stało, gdyby WoW stał się free-to-play.
O, to chłopie. W ogóle i tak dużo osób gra, wiadomo, na tych takich
Ale nie, to, to jest, zdaje, mi się wydaje, że większość, większość graczy WoWa to jednak gra na jakichś tam privach.
yy, płatnych. Mm.
A na, ja się tylko, ja sobie tylko wyobrażam, co by się stało właśnie, jakby WoW stał się darmowy i większość graczy z tych privów, jeszcze innych graczy, którzy by chcieli po prostu spróbować zagrać w WoWa, to, to, to oni by pobili wszelkie możliwe rekordy. Ja wiem, że Blizzard planuje nowe M M O i jakoś tak yy, sobie po cichu myślę, że jeżeli te M M O już będzie bliskie premiery, to, to oni WoWa dadzą za darmo, to, to <laughs> zmiażdży wszelkie dotąd ustalone limity i, i inne takie rekordy.
Ta.
To ja, ja, to, ja już to widzę, to będzie chyba, nie wiem, to tyle pobije wszystkie rekordy, że...
Kuźwa, póki co rekord wytrzymałości bije ten kolos. No. W końcu.
Uff.
Ostatnio wyszedł, wyszła nowa, wyszedł nowa część Zeldy.
No.
Niestety w Polsce o Zeldzie nic nie wiadomo, bo u nas nie jest to zbyt znana marka.
No ja pamiętam na Game Boya Zeldę.
To jest w Ameryce popularne i w Japonii przede wszystkim. Z tego co widziałem, całkiem fajna seria gier. Od, od, od N E S-a do, aż do Nintendo Wii.
Mm.
Właśnie Nintendo oprócz Pokemonów i... Pokemony to jest chyba najbardziej dochod, największy dochód Nintendo z tego co wiem. Widziałem kiedyś tak, takie porównanie, no to właśnie seria Pokémon była największym dochodem dla Nintendo. No nie dziwię się, bo Pokemony jak Pokemony, niektórzy mogą się śmiać, ale sama ta gierka była całkiem dobra, muszę przyznać, jeśli chodzi o sam gameplay.
No bez jaj gościa dwa razy nożem musiałem uderzyć, żeby go zabić.
O, już dwudziesta druga, o kurwa.
No leci ten czas, masakra. No i nie wiem, ten, tak gram w ten tryb survival, tak survival. Tak z trzy razy ci powiem, mogę w niego zagrać. Nie więcej.
No nic specjalnego, co?
No wolałbym, żeby jakieś zombie za mną biegały, niż jacyś, kurna, nie wiem, czy to są napaleni terroryści, czy co.
Ale co oni robią? Oni do ciebie strzelają, czy cię biją?
Biegają za mną, strzelają, no teraz już strzelają, wiadomo, nie?
<laughs>
No,
Nie, bo sobie tylko to wyobrażam, gdyby ci terroryści tak jak zombie za tobą biegali i cię z bliska bili.
no. No zombie rozumiem, czują mięcho, biegną za tobą, cię chcą wpieprzyć, no ale... Ludzie! Co to jest, kuźwa?
Ewentualnie Antifa. Wyobraźmy sobie taką grę, że jesteś z polską flagą i fale Antify na ciebie lecą.
Mm. Dobra, wyobraźmy sobie, że jestem Michaelem Jacksonem, a to są moi zamaskowani fani. Tylko czemu oni chcą mnie zabić? Antyfani, dobra. Wow, wow, wow.
Ale teraz w ogóle w M W trzy tak, tak jest teraz wspierane to kamperstwo. Takie bajery teraz porobili, że no masakra.
Wspierane czy...
No, nie, że takie itemki dodali po prostu nowe, nie?
czy, czy...
Gdzie? Tam był! Ło. Zobaczmy, co sprzedają w kiosku. E, tam no nic ciekawego. Bilard Pro. Cyclete. <laughs> Czy jakoś tak. Dobra, ammo, jeszcze kupię sobie kamizelkę. Tu już bez, kas bez kamizelki to tu nie mam w dupę. I tak, tak daleko jadę. Ożywienia już nie mam.
Co, już kończysz?
Nie wiem, w tej, w tej fali nie, nie daję sobie już szans na przeżycie. Suicide Bombers?
No to dobry moment na zakończenie filmiku, jak zaraz dedniesz.
No, jak mnie zabiją, to...
Bo tematy chyba nam się wyczerpały, co?
Ta, pojechaliśmy jak się dało. O, fuck yeah! Kuźwa, padłem. Teraz mnie już na chama wzięli. Twój najlepszy wynik, nowy. Ło. No to ładnie. No, także to było takie mapki, mogę pokazać, jakie tu są mapki. Praktycznie chyba wszystkie te same, co w multiplayerze. A ponoć do jednej mapki przenieśli cały budynek z Skala czwórki, nie?
Tak. Ten budynek jest odkurzany z tego, z tego co dochodzę. Ja ci zresztą wysyłałem filmik, gościu zauważył.
Tak, tak, no.
Tam prawie wszystko było z tego budynku.
No. Bronie z Skala czwórki widziałem wszystko, no. Nie ma co, nie ma żadnego jakiegoś szału, tak wszyscy na tym skaczą.
To jest odgrzewanie kotleta, no i tyle.
No. Także to by było chyba na wszystko, nie? Tym razem. Potem następny filmik będzie z Minecrafta.
No, miejmy nadzieję przynajmniej.
Zrobimy chyba escape'a, który ma być z zombie, ale bez zombie. Chyba że coś wykombinujemy.
Na Peacefulu Escape'a zombie.
Tak. <laughs> Cipely są zbyt wybuchowymi gośćmi. Nie da się z nimi dogadać. Nie rozumieją, że kamera, kamera jest wśród nich.
No, gra... Wyobraźcie sobie, graliśmy w Escape'a, musieliśmy uciec z hotelu, Creeper wybuchł i mieliśmy wyjście.
No, nie było hotelu. No, także to by...
Zrobiła się dziura w ścianie i mogliśmy uciec.
<laughs> No, także to by było na tyle. I co? Na razie.
No, na razie.